Pan z tymi artykułami ciągle wyjeżdża, czyli się panowie nie wylegitymujecie.
No. Nie.
Więc jedziemy na komendę, będziemy tam dalsze czynności prowadzić.
Jesteśmy na parkingu Komendy Głównej Policji w Warszawie. Czemu mnie taki parking interesuje? Bo ma skończoną ilość miejsc i kto nie zdąży, ten często stara się zaparkować nielegalnie w miejscu niedozwolonym. Byliśmy z kolegą Krzysztofem na podobnym parkingu Komendy Stołecznej Policji. O tym będzie ten film. O tym, jak pracownicy policji nadużywają władzy i jak wykorzystują to, gdzie pracują, aby wysłać do nas patrol policji, który będzie udawał, że podejmuje interwencję, bo interwencją bym raczej tego nie nazwał. A jak wyglądają takie źle zaparkowane pojazdy policji, pracowników policji, to zaraz zobaczycie na zdjęciach spod Komendy Stołecznej Policji. Zobaczycie pozdejmowane tablice rejestracyjne, samochody zaparkowane w miejscach niedozwolonych, omijające opłaty z płatnej strefy parkowania w Warszawie. Tu za mną widzimy dwa rzędy samochodów, w większości pracowników Komendy Głównej Policji. Wojtek, one są nieprawidłowo zaparkowane?
To jest wykroczenie Schrödingera.
To znaczy?
To znaczy, że te stoją prawidłowo, no bo stoją przy krawędzi jezdni na chodniku. I te też stoją prawidłowo, no bo stoją przy krawędzi jezdni na chodniku. Kierujący tych samochodów nie mają jak wyjechać z tego chodnika przez te samochody, czyli te...
I mogliby chcieć wyjechać chodnikiem.
Nie, no tego chyba nie zrobię.
Niemożliwe. Dobra, dzisiaj nie o tym. Zapraszam na film z Komendy Stołecznej Policji i tamtejszego parkingu. O, tutaj jest pan od Citroena, który został wezwany, żeby udrożnić wyjazd z parkingu policyjnego, bo tu pani chce wyjechać.
O. Citroeniera wysłał.
No więc pan Citroeniarz teraz będzie przeparkowywał, a moja kamera przywołania właśnie spełniła swoją rolę.
Pan nagrywa te auta tutaj? W jakim celu pan nagrywa auta tutaj?
Bo lubię.
Bo lubi pan?
No.
Tak? Jest pan pewny?
No. Mogę w czymś pomóc?
A ja panu mogę w czymś pomóc?
Ale ja tu pani nie potrzebuję się odzywać.
Ale to pani dzwoni.
Ja sobie nie życzę, żeby pan cokolwiek, bo nie ma pan takiego prawa.
Dobrze, dobrze. Mhm, dobrze.
No, tak, tak.
<laughs> Citroen już odjechał. Ja nie mam prawa nagrywać, więc powinienem przestać. Ale czekamy jeszcze na Skodziarza.
Nie, teraz będzie interwencja.
Tu jest Skodziarz.
Jezus Maria.
I tu pani teraz filmuje nas. Utrwalony wizerunek.
Proszę pani, my sobie nie życzymy. Nie życzymy sobie.
Ja sobie również nie życzę.
O Jezu.
No i pozostaje nam nadal ostatni element układanki. Pan ze Skody odsuwa hulajnogę, która utrudnia wyjazd, bo tak naprawdę to hulajnoga blokowała ten wyjazd.
Tak jest. Tak jest.
I teraz pan ze Skody może odjechać, żeby tutaj pani miała miejsce.
Tak jest.
O.
I jak myślisz, co się później stanie? Jak pan ze Skody udrożni?
A jak pan ze Skody wyjedzie, to moim zdaniem Citroeniarz, fałszywie nazywany Citroeniarą, powinien wjechać na miejsce Fiaciorka.
No. Aha. Fiata z Narodowych Sił Zbrojnych.
Tak. NSZ Solidarność.
NSZZ Solidarność, tak. Mhm. A co wtedy zrobi Skodziarz?
Skodziarz stanie jak stał. Bo
Po prostu. On nie bierze jeńców.
nie. On jest tu na każde zawołanie każdego kierowcy. On jest tu parkingowym.
Okej.
On otwiera i zamyka to przyjęcie. On przychodzi pierwszy i wychodzi ostatni.
Okej.
Nie. Musiałby przyjść ostatni i wyjść pierwszy.
I wejdź pierwszy, tak.
Czyli najlepsza robota ever.
Tak jest.
No jedźcie już.
A dlaczego teraz stoimy? Jak myślisz?
Nie wiem. Bo czekamy na interwencję patrolu policji z budynku.
A, może tak.
Tutaj pani, przez szybę nie widać deszczową. Pani cały czas dzwoni. A Skodziarz też dzwoni. Jest wybierany 1, 1, 2. Widziałem po ruchu palca. A tam w oddali widzimy kolejną panią, która dzwoni pod kolejny numer pojazdu zastawiającego wyjazd, bo też chciałaby wyjechać. To jest tyle pracy, żeby stąd wyjechać. Ciekawe, czy mają to rozliczone w godzinówkach. Skodziarz wyjechał, ale Citroen też wyjeżdża, mimo że mógł zostać tam wcześniej. Skodziarz pojechał tam
Ale tam już się nie przepchnie na drugą stronę.
i już nie wróci. Fajrant, nie wróci chyba.
No, ciekawe.
A pojechał na bazę, na główny plac. A tutaj jest udrożnione. I co, i tak puste miejsce zostanie? A tutaj państwo już całkowicie zablokowali chodnik. O, na pogaduszki. Proszę bardzo.
Jeżeli się zepsuł, no to jest sytuacja taka, no...
Kryzysowa.
Trudno mieć pretensje też do człowieka, no jak mu się zepsuł samochód. To nie jest coś, co możesz przewidzieć jakoś, akurat awaria, no.
Ty, on wszystkie Skody przeparkowuje.
Czy to jest wszechskodziarz, można powiedzieć.
To jest wszechskodziarz.
No i już do Wołomina można jechać.
No niestety powietrze nie ma zupełnej przejrzystości, są opady deszczu, a odjeżdżają bez świateł. No to będzie grubo.
O, zaczyna się.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wysłał nas dyżurny, bo ktoś podobno tutaj nagrywa samochody.
Tak.
Czy może panowie?
Ja. My. No.
Tak, ja bardziej zdjęcia, a kolega bardziej filmy.
I co to ma na celu? Tak, co może pan zapytać?
No ja to akurat prowadzę taki program Najciekawsze parkingi świata i po prostu tutaj dostałem taką informację, że tutaj taki ciekawy parking się znajduje, no i trzeba przyznać, że jest dosyć ciekawy, więc tutaj sobie dokumentuję te różne ciekawostki parkingowe.
Rozumiem, a to jak jest jakiś kanał pana, nie wiem, na YouTubie, bardziej telewizyjny, czy...
To tak różnie, no to w różnych miejscach się objawia ta moja...
Zależy, komu sprzeda materiał. Ja mam kanał, no i też zachęcony tym, że kolega tu sprzedał cynk, że jest bardzo ciekawy parking, bo tu się odbywają takie cyrki, manewry.
O to chodzi. Cyrki niezłe. A to, co szczególnie nas tutaj ciekawi, no to no jakby cały ten system to jest ciekawe samo w sobie, no ale jeszcze ciekawsze jest to, że są to wszystko samochody policyjne, które w jawny sposób łamią przepisy ruchu drogowego. Więc to wszystko moim zdaniem jest materiał do nagrywania i dlatego to robimy. Czy możemy jeszcze coś panu pomóc?
O, jeszcze Straż Miejską mamy tutaj.
Państwo skontaktuje się z dyżurnym, bo tutaj podobno jakiś patrol jedzie jeszcze w związku z tym. I
O, dobrze.
Aha.
zaraz panom powiem.
Aha.
O, jest, przyjechał.
O, jest pan. O, nie ma.
O nie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tego, co mi się udało ustalić, to
<laughs>
Panowie podobno terroryści.
panowie mają jakiś kanał.
Tak.
Tak?
Tak.
Dostaliście takie zgłoszenie?
Tak. Jakiś...
Ale oficjalnie, czy tak pocztą pantoflową?
Ja miałem tu przyjechać po prostu od swojego operatora dostałem, a co tu się dzieje, to nie wiem.
Okej.
Co tu się nie... Niech pan zobaczy, co tu się dzieje. Niech pan sam zobaczy. Czy to nie jest interesujące?
My filmujemy tylko Tetris samochodowy, tak to nazywamy, Tetris samochodowy. I nas to fascynuje.
Tetris.
Tak, no.
No, a nie? O, hop i już.
I który samochód kiedy musi wyjechać, żeby pozostałe mogły.
O, tutaj ciekawa taka układanka.
Jeden odblokował 3.
No i piękne, i to jest piękne.
No i to jest materiał teraz.
Tak, i to jest rzecz. Niech pan zobaczy, czy to jest normalne. No, czy to jest normalne? To jest państwo z kartonu, w którym
Ale co, chodzi o te parkowanie tutaj?
pracownicy Komendy Stołecznej Policji stają w ten sposób.
No.
No.
Zamiast dawać przykład.
Niech pan zobaczy na tamten samochód. To jest po prostu, no...
No ale
Nie, to niech pan podejmie interwencję. Dlaczego pan nie podejmie interwencji?
Ale jaką interwencję?
Nie wiem, kurde, wszystko jest dobrze?
To jest parking policji wewnętrzny.
Aha, czyli tutaj można też.
to jest droga wewnętrzna.
I tutaj też można.
Nie, to jest parking.
I to jest okej, tak?
Tylko że należący do Komendy Stołecznej Policji.
Czyli to jest okej, tak? To, co tutaj było.
Proszę pana, tu nie, ale nie.
Nie, proste pytanie, czy to jest okej?
Tu nie ma miejsc wyznaczonych do parkowania.
Czy to parkowanie, które tutaj się odbywało 10 sekund temu, było okej, czy nie? Proste pytanie.
Ja tutaj nie widzę żadnego wykluczenia.
Dobra, a to? A to?
To też nie, bo się mieści na parkingu.
A tam jest zakaz zatrzymywania się.
To się mieści na parkingu.
A to nie jest w pasie drogowym?
Nie.
Nie?
Nie.
A tamten Opel?
To jest wszystko na terenie.
A tamten Opel?
Podejdzie pan zobaczy.
Dobra.
No. I panu to pokaże. A trzeba przyznać, że nie wygląda to zbyt ładnie, tak?
<laughs> Tak.
No. Co ja mam mówić, no.
Dlategośmy się zainteresowali.
Ale
My jesteśmy estetami po prostu.
to mówię, pytania nie kierować do nas, tak? Do załogi patrolowej.
Oj. Ale no to my przecież nie wzywaliśmy.
To pan dzwoni.
Ale nie do was wezwano, no.
<laughs>
Co ja mam kurde powiedzieć, no.
No bo to, ale to pytania powinni też kierować do centrali.
No dobra, to już skończyliśmy, tak?
Tak, poczekają panowie jeszcze chwileczkę.
A na co? Na co? Okej, no ja jadę sobie.
Proszę. Oho, oho.
A ty co robisz?
Ja mam tam samochód.
Okej, no ja mam tutaj rower.
Tam na płatnym.
Na płatny? Po co stawiasz na płatnym?
No. No bo niby jestem interesantem, ale
To się nie opłaca.
Dobrze, wiemy coś czy nie?
No mamy panów wylegitymować i tyle.
Ale po co? Dlaczego?
wylegitymować? To trzeba podać podstawę prawną i faktyczną.
Żeby wyeliminować was z kręgu podejrzanych o ewentualny terroryzm.
Bo co? Bo robimy czynności legalne?
A my jesteśmy w kręgu podejrzanych o terroryzm?
A tamci?
Od kiedy?
O, ci z parasolem?
Proszę panów, długo to będziemy przedłużać czy nie?
No,
My tylko chcemy panów wylegitymować, potwierdzić, że wszystko jest w porządku, panowie idziecie w swoją stronę, my idziemy w swoją stronę i to wszystko.
oczywiście. To poproszę o przedstawienie się, o tym, że podejmują panowie interwencję, że jest ona nagrywana.
No. Już się przedstawiam, bo aktualnie mi ta interwencja wleciała.
Kamera nie działa?
Kamera nie działa, rozładowana jest.
Nie, dobra, ale nie można.
Za sprzęt my nie odpowiadamy.
Dobra, jasne, ale dobra, no nie możemy być podejrzani o terroryzm, bo nikt tutaj
No.
Ale nikt panów nie podejrzewa,
Nie,
Nikt panów nie...
słuchajcie.
Okej, czyli nie
pan powiedział wcześniej...
Proszę panów, ja dla pewności przeczytam wam interwencję.
popełniamy wykroczenia.
Na przez PO od ulicy nakręcą się podejrzane osoby.
Dobra.
No.
Okej.
Dobrze. Jesteśmy na miejscu, prowadzimy w związku z tym czynności. Są dwie osoby, które zostały nam wskazane przez
O co? Dwie osoby podejrzane o co?
funkcjonariuszy WPD, dwie osoby podejrzane, tak?
O co?
O co?
O sprawdzenie, nagrywaliście teren, który należy do KSP, czyli Komendy Stołecznej Policji.
Nagrywanie w przestrzeni publicznej jest legalną czynnością.
Dobrze, panowie.
Mamy przestać nagrywać?
Jak pan chce, może nagrywać. Mnie to nie...
Czyli mogę.
Oczywiście.
Czyli nie popełniam wykroczenia.
Może państwo nie popełnia wykroczenia, ale te dwie osoby zostały nam wskazane przez WOPD.
Czyli nie ma podstaw do legitymowania. Pan może prowadzić czynności w związku z
Nie, już jestem na miejscu.
wykryciem wykroczenia lub przestępstwa. Tak?
Nie tylko.
A w związku z czym?
Bo mam wskazane dwie osoby.
Z kontrolą drogową też.
Bo mam wskazane dwie osoby.
O co i co my robimy?
My już wszystko powiedzieliśmy, co robimy.
Poczekajcie. 2, 10, 115.
Słuchajcie, to jest tak samo, jakbyście na przykład kręcili się wokół jednostki wojskowej, prawda?
Możemy.
Robili zdjęcia, kręcili filmy, ale tutaj stricte już jest teren Komendy Stołecznej.
Możemy.
To nie jest przestrzeń publiczna, to jest parking Komendy Stołecznej.
Ale to jest dokładnie tak samo, jakbyśmy robili zdjęcia w tamtym parku. To jest dokładnie tak samo.
Ale tam się przemieszczacie po terenie parku, tak?
Przepisy nam nie zabraniają tego.
Przestrzeni publicznej. A tutaj macie już przestrzeń Komendy Stołecznej. To nie jest ogrodzone płotem, ale to już jest...
I ci wszyscy ludzie, co tu się przemieszczają, są też podejrzani.
No ale ci ludzie nie nagrywają niczego, tak?
A skąd pan wie? No to trzeba ich sprawdzić, obserwować.
Przynajmniej nie robią tego jawnie.
Czyli niejawnie można?
Dobra, no już no już. Chyba już będziemy to kończyć, co? Proszę panów. Panowie mokną, my mokniemy.
Za chwilę przyjdzie osoba odpowiedzialna, która
Za co?
zrobiła ten cały, że tak powiem, raban, tak?
Raban.
Dobrze, bo my nie chcemy też, żeby panowie mieli później jakieś nieprzyjemności z tytułu tego, że panowie podejmują interwencję bez odpowiednich podstaw prawnych i faktycznych.
Nie, jest podstawa.
No i jaka?
Jaka?
Podstawa prawna to jest standardowy artykuł 115, artykuł 15 ustawy o policji, a podstawa faktyczna, zapraszam do lektury,
A co on mówi? Co on mówi artykuł 15?
No dobra, ale
Dobra.
a jak to się mówi dalej, podstawa faktyczna to jest to, że oficer tutaj dyżurny Komendy Stołecznej Policji zauważył dwie osoby, które kręciły się po terenie KSP, tak?
faktyczna? Po terenie KSP?
Tak. Komenda Stołeczna to nie jest tylko ten budynek, ale
Policjanci...
Ja tutaj widzę
też
Poczekaj,
kolejne osoby, które się
teren
bo to jest tak.
kręcą, no.
przylegający do niej.
Policjanci, wykonując czynności, o których mowa w artykule 14, mają prawo do legitymowania i tak dalej. Natomiast trzeba do tego dołączyć artykuł 14, czyli w granicach swych zadań policja wykonuje czynności operacyjno-rozpoznawcze, dochodzeniowo-śledcze i administracyjno-porządkowe w celu rozpoznania, zapobiegania i wykrywania przestępstw, przestępstw skarbowych i wykroczeń.
Który mówi?
Wydaje mi się, że punkt pierwszy, rozpoznanie, zapobieganie, wykrywanie przestępstw i wykroczeń
Aha.
Zapobieganie też, czyli nie potrzeba popełnić
No jasne.
wymaga...
wykroczenia, żeby mu zapobiec, tak?
No jasne, oczywiście.
Nie no, ale to jakby obowiązuje coś takiego chyba jak domniemanie niewinności, czy też
No ale już jakby chyba z rozmowy z nami wynika jasno, że my nie popełniamy, ani nie zamierzamy popełnić ani wykroczenia, ani przestępstwa.
powiedzieliśmy tamtemu panu, że filmujemy Tetris samochodowy.
No dobra, bo tutaj w tym wypadku ja tu nie chcę się dać wylegitymować, dlatego że jest to jakiś rodzaj szykany, dlatego że my tutaj rzeczywiście oglądamy parking policyjny i nim się zajmujemy i teraz panowie będą nas legitymować, będą wiedzieli, jak my się nazywamy i to nas jakby może zniechęcić do dalszych.
To zostaje wyłącznie do naszej wiadomości. Nikt niczego nie upubliczni, panowie.
Ale to jest naruszenie naszych podstawowych praw. Wiadomo już, czy jesteśmy terrorystami, czy nie.
Słucham? A tego to ja nie wiem, bo się panowie wylegitymować nie chcecie. Ja tutaj nie podjąłem interwencji własnej, tylko zostałem do niej skierowany.
Okej.
Ale, czyli nie podejmuje pan interwencji.
Podejmuję, ale z
Artykułu, a z
Skierowanie.
decyzji dyżurnego.
artykułu? Z jakiego artykułu?
Zapyta pan dyżurnego.
Nie no, musi mi pan, jak pan podejmuje interwencję, to musi mi pan podać.
Z jakiego on artykułu podejmuje. Ja mogę... Nie. Tutaj pan to wszystko myli.
Tak?
Jeżeli ja bym podjął sam interwencję w stosunku do pana,
My widzimy, że pan nie chce podejmować tej interwencji po prostu.
jeżeli ja bym podjął w stosunku do panów interwencję, wtedy byłoby zgodnie z artykułem 15 plus podstawa
Prawda i faktycznie.
Ale wie pan, dokładnie.
prawna i faktyczna.
Czyli
Ale zostałem tutaj skierowany przez swojego operatora.
nie podejmuje pan. Pan zabezpiecza teren, ale nie podejmuje interwencji.
Podejmuję z ramienia
<laughs>
Operatora.
tak zwana interwencja zlecona, tak?
Zlecona.
Jeżeli ja bym się sam do panów w normalny sposób powiedział, czepił panów, tak?
Już. <laughs>
To wtedy byłaby interwencja własna.
Interwencja zlecona. Dobra, nieważne, to nie jest prawdziwa interwencja.
Mogę panu nawet numer tej interwencji podać, jak pan chce.
Ale ja nie potrzebuję, ja potrzebuję paragraf, artykuł tego przestępstwa lub wykroczenia zgodnie z artykułem 14 ustawy o policji. I pana rozpoznanie tutaj, jakie nastąpiło i w wyniku którego z artykułu 15 chce nas pan wylegitymować, podejmując tą interwencję zleconą. Ale dla nas wszystkich przecież wiadomo, że lepiej, żeby tej interwencji nie było po prostu.
Dlaczego?
Nie no, z drugiej strony już tak stoimy,
Ja powiem tak, w dobie takich szalonych czasów, co ja mam powiedzieć?
że każdy, szalonych czasów, że każdy może tu przyjść i nagrywać sobie budynek, a pojazd Google'a obfotografuje go 10 razy dziennie.
Nie.
A ten teren, ten parking to jest miasto, wiecie.
Czyli nie policji.
Nie, to sobie pan może przyjechać, zaparkować samochód.
Czyli to nie jest teren policji, tylko miasta, tak?
Nie, to jest miasto. Bo tutaj normalnie w weekend osoby, tak jakby pan przyjechał do kina tutaj, albo gdziekolwiek.
No.
Tutaj każdy sobie może zaparkować.
No nie mogę. Nie mogę, jest zakaz.
Nie, no jak? Przecież tam
Tutaj?
Jest zakaz wjazdu.
jest znak, no. Tam jest napisane, że to jest dla pracowników,
Nie dotyczy...
Z tej strony, ale z tej strony.
interesantów.
Tu jest, a tam jest zakaz ruchu, nie dotyczy pojazdów policji i interesantów.
Pracowników policji i interesantów.
Tutaj tylko policjanci parkują.
Jest tam coś takiego? Bo tu jest taki znak, na pewno, tak?
No i ujawnił pan liczne wykroczenia w tej chwili,
A nie, tu jest inny.
Dobrze.
odbywające się na tym parkingu.
Panowie, tak jak mówiłem, żeby się w pokoju rozejść,
No. No.
teren KSP, przyszliście, nagrywaliście teren KSP, nie ma to znaczenia, czy to jest parking, czy nie. Wiadomo, z tego żadnych konsekwencji nie będzie dla panów, ale swoje czynności zrobić i panów wyjaśnienia ja sobie w notatniku zapiszę,
Oczywiście.
Tak.
ale muszę po prostu wiedzieć, z kim ja rozmawiałem. Tylko i wyłącznie.
Dobrze. Ja mam pseudonim artystyczny Konfitura.
Nie, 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 nie.
Taki kanał na YouTubie.
Chodzi o legitymowanie. Ja sobie panów zapisuję, sprawdzam, czy wszystko jest w porządku, rozpisuję to w notatniku i się żegnamy.
To musimy dostać tą podstawę prawną i faktyczną popełnionego wykroczenia, zabronionego czynu.
Już pan, nie, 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 nie. To jest to, że filmowaliście panowie teren KSP.
Ja nie filmowałem.
I to jest zabronione artykułem, paragrafem.
Ja nie filmowałem.
Dobrze, czyli się panowie nie wylegitymujecie.
Nie.
Proszę.
Czyli pan teraz się przyznaje, że pan robił zdjęcia terenu należącego do KSP.
Do miasta.
Tak, do tego się.
To nie jest do miasta.
To jest miasto.
Tu pan powiedział, że miasta.
To jest miasto. To jest miasto, no.
To jest miejski w końcu?
To jest miasto. Miejski, tylko że jest do <laughs> no kurwa,
No i co? Bo...
Jeszcze coś
Dobra, możemy już iść.
Dobra, już, wystarczy, koniec.
Jeszcze raz do niego zadzwonię. Bo mi tak powiedział.
Ale
Weź, bo ja zaraz normalnie jajo zniosę.
No.
Ja tu nie robię na KSP, żeby wiedzieć, kurde, wszystko, tak? Do miasta należy.
No. Dobra, no dzięki. To już naprawdę. My naprawdę nie
dziękujemy za wyjaśnienie.
Jeszcze nie, panowie, interwencja się nie zakończyła.
jesteśmy <laughs> Nie, nie wierzę w to.
Przy okazji wyjaśnimy sobie wszystkie nieścisłości tutaj.
No pewnie.
Ale to naszym kosztem, bo my nie wzywaliśmy.
A to pan dzwoni.
Pan cię powstrzymuje mocno od śmiechu, doceniam. A zobacz, ty masz w ogóle... Pokaż. A nie wzywa... A może za bardzo dzwoniłeś tym?
Może, może.
Czy my możemy już iść?
Jeszcze dowódca podejmie decyzję.
Jeszcze chwileczka, dosłownie, panowie. Dajcie nam zrobić swoje. Teraz i się żegnamy, żeby było sprawiedliwie, nie?
Okej. Dobra. Dobra, dobra.
Ale to nie jest sprawiedliwe, bo my tutaj czekamy bez powodu, a wy robicie rzeczy z powodu tego, że ktoś powiadomił o tym, że jest konieczne podjęcie interwencji, gdy po przybyciu okazuje się, że tak naprawdę nie jest.
A nie jest. To jak z libacją na skwerku, nie?
Od razu. Jakby od razu się okazało, że to nie ma sensu. Nie ma podstawy prawnej.
No nie ma, no nie ma, już.
Młodszy stopniem pan tłumaczy dowódcy, że no nie ma. Wzrusza ramionami, nie ma.
No nie ma.
Dobra. Trzeba się od młodych uczyć. Na co czekamy teraz?
Konsultowałem wasz przypadek, panowie, z dyżurnym swojej komendy, czyli Śródmieściem, i czekamy na decyzję
Decyzję w sprawie.
w sprawie waszego nagrywania.
Czyli czy można, czy nie można, tak?
Nie. Niestety niektóre procedury u nas trwają, jak panowie sami widzicie. Ja na to wpływu nie mam.
No tak. No tak.
A można wiedzieć, z kim z imienia i nazwiska to konsultuje pan?
No. Nie.
Co jest rozważane w takim razie? To jakby to filmowanie. Gdzie ono jest zabronione, dozwolone?
A tego to ja nie wiem. Ja przekazałem wszelakie informacje właśnie naszemu dyżurnemu i on...
Czyli podjął pan interwencję, nie wiedząc z jakiego powodu mógłby pan ją podejmować?
Proszę pana, interwencja zlecona polega na tym, że jadę na miejsce, zastaję to, co zastaję, niezależnie od sytuacji i ustalam wszystko na miejscu. Niektóre niestety wymagają konsultacji.
Gdybyście może chodzili z tabliczką, że filmujemy parking, to by tego nie było.
No ale my i tak robiliśmy. Przecież ja tam miałem kijek. Tak. Chodziłem w ten sposób. Pani się pyta, co robimy. Tam pani taka była w samochodzie takim Citroen... Nie. We Fiacie.
To pan. Świetnie.
We Fiacie. Pytała się, co robimy. Mówimy, że filmujemy sobie. Ona powiedziała, to ja was też nagram. No i my jej nie zgłosiliśmy, że podejmuje wobec nas nagrywanie na terenie domniemanej Komendy Stołecznej Policji. A przecież jakby moglibyśmy. Ta pani wyciągnęła telefon i filmuje nas pod Komendą Stołeczną Policji. Jest to zagrożenie, nie wiem, to jest głupie, no jakby przecież gdyby terroryści chcieli cokolwiek zrobić, to robiliby to incognito, umówmy się.
No jestem tego samego zdania, proszę pana.
<laughs> No kurna. Podajemy sobie ręce i idziemy.
Nie? W dobie naszych alertów antyterrorystycznych, aby wykluczyć panów z podejrzanych o jakieś, nie to, że niecne uczynki, tylko ewentualnie spowodowania jakiegoś niecnego uczynku.
Opartego na podstawie artykułu.
Pan z tymi artykułami ciągle wyjeżdża,
No bo...
Google też.
no. My przyjechaliśmy zweryfikować osoby nam wskazane, które były podejrzane.
No to już panowie
O.
Wypatrzone.
zweryfikowali.
Nie. Ja dopiero panu zweryfikuję, jeżeli panowie się wylegitymujecie.
Pan przyjechał na miejsce i stwierdził, że stanowimy zagrożenie terrorystyczne?
Ale jeżeli już przeprowadzam w stosunku do kogoś interwencję, wtedy wylegitymować i pan znowu z tą podstawą, już panu już nieraz powiedziałem,
No. Na podstawie. Bo musi pan ją mieć. 15 artykuł ustawy o policji związany z 14 artykułem, który mówi o tym, że prowadzi pan czynności rozpoznawcze w związku z przestępstwami i wykroczeniami.
A tutaj ani przestępstwa, ani wykroczenia.
Tak?
No więc jakby...
Nie widzę przestępstwa ani wykroczenia. Czy pan widzi przestępstwo lub wykroczenie?
i byście się wylegitymowali i byłoby po sprawie, wy byście poszli do domu, a my dalej do służby.
Czy pan widzi, ale czy pan widzi wykroczenie lub przestępstwo?
Oj, pan już przestanie, naprawdę, bo pan się zapętla zdartą płytą,
No nie ma, nie, bo nie ma wykroczenia, nie ma przestępstwa.
To proszę mi podać.
naprawdę. No.
Nie ma
Proszę mi
Ja
wykroczenia ani
podać.
panów informuję, że na chwilę obecną czekamy na osobę odpowiedzialną ze sztabu KRP Warszawa 1 i wtedy będą dalsze
przestępstwa.
Ona tu przyjdzie fizycznie?
czynności prowadzone. Przyjedzie.
Naprawdę czekamy?
Tak, naprawdę czekamy.
Czyli nie możemy się oddalić,
Nie, nie możecie się oddalić.
bo są prowadzone wobec nas czynności wyjaśniające.
W dalszym ciągu, jeżeli zajdzie taka podstawa, że panowie się nie będziecie chcieli wylegitymować, wtedy zjedziemy na komendę, będziemy tam dalsze czynności prowadzić.
W związku z...
Przyszliście na miejsce, my przyjeżdżamy, weryfikujemy, sprawdzamy was, czy nie stanowicie zagrożenia, legitymujemy,
I stanowimy?
Ale to już panowie sprawdziliście, że nie...
dziękujemy sobie. Nie, nie, nie stanowicie,
No właśnie.
Dziękujemy.
ale po prostu chciałbym wiedzieć, z kim miałem do czynienia, tak?
Dlaczego?
Bo ja myślę, że to po to, żeby później... Kurde, bo to jest tak. Te samochody popełniają, jakby kierowcy tych samochodów regularnie popełniają wykroczenia.
Ale
No momencik, chciałem skończyć.
dobrze, chce pan złożyć? No, słucham.
To są samochody pracowników policji. To są samochody więc pracowników, czyli te wykroczenia są wykroczeniami policjantów. I nam się to nie za bardzo podoba, powiedzmy tak ogólnie, tak? I teraz ja czuję, że jeżeli ja się panu wylegitymuję, to to trafi w ręce osób, którym nie chciałbym się przedstawiać z imienia i nazwiska.
Mhm. Mhm.
Rozumie pan?
Rozumiem to, dobrze. Ale mówicie, że to są popełnione wykroczenia.
Tak.
Tak.
Chcecie to oficjalnie zgłosić, czy chcecie tylko nagłośnić to w mediach?
No nie wiem jeszcze, nie wiem jeszcze.
No.
Jedno i drugie najchętniej.
Zobaczymy sobie.
Jedno i drugie. To jeżeli pan będzie składał zawiadomienie, pan tak czy siak będzie musiał swoje dane podać.
Tak, ale to co innego.
Tak, ale to jest nasza decyzja poparta naszymi wewnętrznymi przesłankami i zgodna z naszą...
No. Czyli na razie tutaj na miejscu żadnego wykroczenia nie zgłaszacie.
Nie, no oczywiście, że nie, bo jakby trudno tutaj zidentyfikować jakiekolwiek wykroczenie w tej chwili.
No.
Dobra, legitymujemy się?
Ale, że tak powiem, porządek w papierach musi być zachowany.
Bo to już trwa półtorej godziny.
No tak, szkoda panowie waszego czasu najbardziej, bo my to jesteśmy i tak w pracy, także...
A może jednego z nas, umówmy się, <laughs> takim krakowskim targiem.
Ale nie będziemy się licytować, kochany, no.
No dobra, ale to tak,
Albo gramy wszyscy razem w tej tutaj akcji.
bo panowie nie są w stanie samodzielnie podjąć interwencji, to może my też możemy się też...
My już podjęliśmy interwencję.
No tak, ale to jest takie, że w sumie to nie wiem, po co tu przyjechałem, zadzwonię do pana Łukasza, dowiem się, co on powie, co on sądzi na ten temat i tak dalej, i tak dalej. No i...
Dobra, ja chyba już, bo już...
Tak?
No mi się trochę czas kończy.
No dobra.
A ty?
A ja też.
<laughs> Dobra.